A? Dwa Sebiksy w jednym aucie. Ale grają. Ładna piosenka, tylko czemu mnie ten bark tak jebie?
O, łapsko!
Nie pokazałem łapy, żeby było łapsko. I Sebastian zaśpiewał teraz refren tej piosenki. Maruma, Sumeka,
Uważaj, bo teraz będzie pierwszeństwo.
Mahama, come on, dirty hama.
Pierwszeństwo ma facet.
Jak jedziesz Bravo, pamiętaj, jest jedna zasada. Bravo ma zawsze pierwszeństwo. Dopiero potem inne auta mogą jechać. A szczególnie jak ja jadę, to auta się zatrzymują inne.
Pięknie, pięknie.
Tak, oglądaliście...
Nowe słowa.
Ogl...
Nowe słowa po angielsku.
Oglądaliście wczoraj piękny mecz z Łotwą. <laughs> Szkoda, bo
Normalny człowiek nie ogląda piłki nożnej.
było tak blisko, żeby Łotwa wygrała, no. To były jajca, nie? Już Łotwa, cała ekstraklasa by rozlała. <laughs> Nie? Sebik z rana, no. Mo, mo szczęście dzisiaj, rozpoczął fenomenalnie dzień. Wizytą u Marcina. Jedzie sobie Bravo maszynem.
O.
E?
Fajne, działa.
No piękne, piękne auto, no.
Ciąga.
A tam zaraz będzie szyb, szósty szyb, wygoda. Tam w zima nikt nie chce wyjeżdżać, nie? Tak ciepło jest. Jestem tu. Czyli co tu jest? Marek Pośpiech. Tu macie wstępnie przegwałcony bark. Cały czerwony. A boli, kurwa. Oj, łapsko. O, teraz. Gwałci mnie.
No, tam kupiłem troszkę do auta. Autolat i te sprawy. Kupiłem sobie do czyszczenia tapicerki. Mam nadzieję, że będzie dobry. Z tego, z tej firmy akurat często, gęsto biorę autolat. I najbardziej z tej firmy polecam wam coś takiego, jak jest właśnie to. Płyn do szyb. Ten płyn tak czyści, że potem się wam będzie wydawać, że nie macie szyby. Tak, tak to kurde się odbywa. A Marcin w taki szybki sposób sobie wyczyści tą tapicerkę, ten zic, bo jest troszkę upierdolony. Mm, ale pachnie. Chuj, dwa dni będzie schnęło, ale będzie wyczyszczone i tu sobie taką szczoteczkę, będzie szybciej i skuteczniej. Marcinek miał troszkę czasu, powiedzmy, pomiędzy ortopedą a na odwrót, pomiędzy fizjoterapeutą a ortopedą. Z tego oto powodu zrobiłem sobie małe zakupki dla mojego autka i teraz idzie spokojnie sobie jechać do ortopedy. Marek mnie pogwałcił nie, nieziemsko. Tak jak byłem u, u Bartka, to, to tak nie bolało, chociaż wiadomo, też były bóle, bo jak tam palce ci wsadzają pod pachę i tak dalej, to jest ból. Ale tu było dużo, <laughs> dużo gorzej. Nie no, ogólnie było spoko. Ja czekam też na kontakt, żeby ten sorkoseler załatwić, bo jak załatwię ten sorkoseler, to możliwe, że jeszcze bardziej mi to uśmili ten ból, bo on jest cały czas. No ale jak to jest przeciwzapalnicze, to zazdrości, to może to pomoże, nie? No zobaczymy. Ja sobie już wyczyściłem moją tapicerkę. Także Sebastian, jak teraz wdupisz mi do auta, to będzie czyściutkie. Mam nadzieję, że to wydrze, bo tam to auto było Ogólnie było robiona już polerka, czy polerka, tak pierdolę, czyszczenie w środku. No i mimo to zostały takie dwa fleki, ale myślę, że to autolat to ogarnie. Seba! Tekno! Disco techno! Czas ten migacz, ciulu! Tak. Tak między nami, tak żebyście też wiedzieli. Seba to jest zwolennikiem muzyki Tesco, to muzyki disco, kurwa, Tesco. <laughs> Ale to wiecie o tym. Ale to jest jego ulubiony piosenkarz, Miller, Marcin Miller. Kurde, jak on zawsze szalał na tych, na tych imprezach disco polo. Kurde, musi jechać, musiał jechać. On na każdym nie opuścił ani jednego koncertu Millera. <laughs> Jest Seba! Także tu macie kontakty do Stanisława Sułko, to jest ortopeda. No i Marek Pośpiech, fizjoterapeuta, który leczy dotykiem. <laughs> Więc sobie spiszcie numery. To jest ten sam numer. <laughs> Tylko widzisz, kontakt mailowy jest inny. I inny. Któryś już dzień chodzę w tych okularach i nawet się już przyzwyczaiłem do tego ryja w okularach. Żona poszła zapytać, czy te okulary będzie szło ewentualnie troszkę skrócić, żeby nie były takie długie w dół i ewentualnie bardziej takie, no nie wiem, czy będzie szło jeszcze wymienić ramkę, takie bardziej zaokrąglone zrobić. Ja zjebałem, jak je brałem, no ale już chuj. Te, siedzę se w Rybniku, a tu, no nie, nie mogę powiedzieć ciastko, no ale pa, Grzegorz, kurwa. Cóż za niespodzianka, no. I co? Patrzcie, kurwa. Wziął za, za hajsy z YouTube'a, patrzcie, jak se kupił. <laughs> No, no.
One są starsze od ciebie. To jest model z yy, marca.
Z marca.
Chyba z marzec.
Ja se tutaj siedzę, a tu wchodzi wagon. To taka niespodzianka była. Co to tu jest na tym? Zardza. A, zobaczymy, pokamerujemy go. Kopcio, kopcio. No i tu to.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Tak to wygląda, no. Dobrze to wyprowadził na szczęście dołem. Ale tu bym bardziej zrobił. Tu bym tu przejechał. Jak już miał, już jest czarny, to bym tu zrobił. Dobra, teraz przestaję kamerować, bo muszę go troszkę porysować śrubokrętem. Akurat wziąłem, a nie, kluczem to zrobię. Dobra, kluczem, tym. Że jademy. Grzesiu stęka u, u Stasia, a Marcin zapieprza. A człenik. Nie, to jest akurat piosenka Sebastiana. Lubię ją zawsze. I give you my heart. Seba ćwiczy. Tam sterydian, tu naturale. Cyk, cyk. No i tu nie wiesz, dźwignę, nie dźwignę wyżej. Bierzemy się teraz na, na woga. Sprawdzimy, ile mamy kilogramów. sto sześć i cztery.
Strasznie mi ciężko się tak szeroko wyciska. Raczej siada. Patrzcie, magnez, ślad magnezji. Czyli dotykał się po pół Po pół roku się macał.
Macał, macał! Macał, no jest wysoko testosteron, to musi macać. Na głodzie.
Ciastek, no gdzie te słuchawki?
No bo nic nie gra i tak już.
Ciężko było?
Boli już.
O nie. Ja, ale łapa. Ty, ale łapy nie ma, co ty robisz? Seba, łapa jest?
Tak? Tego łapy nie było.
Torka, nie? Jak można przyjechać? Co to jest za nadgarstek? Jak to ma trzymać nadgarstek?
To jest dopiero firma.
Jak, jak ona ma... No i Monster Power z kodu Paleciaka, to ja to rozumiem.
Teraz to siądę dwieście, nie?
Za, zachwyca się nieziemsko tymi, tymi nadgarstkami.
W Wielkiej Brytanii takich nie produkują.
No, teraz to trzyma, mówi, teraz to trzyma. No, jak to może trzymać, jak to patrz.
Dobra.
Jep, już założony. No jak to ma trzymać? No nie ma szans. No a do Marcinka przyszło coś takiego. Niebieskie taśmy. I jeszcze świeżutkie nowe skarpetki do Na nogi, do, do czego? Najlepiej do neoprenów, do zakładania neoprenów. Też pokażę wam, jak ja robię neopreny z i bez skarpet, czyli tam getrów. I moje niebieskie nowe. No, getra się tak prezentuje. Monster Power tu z tyłu. Ciach. Lepiej się zakłada, luźne są, bo tamte były tu czarno-czerwone są takie, że tutaj ciasno wchodzą jedne, te nowsze, te starsze są fajniejsze, lepiej wchodzą, a te już całkiem luźno. A że te są, kurde, pod względem za-, jak założenia szybciutkie, bezproblemowe, ale łyda, ja pierdolę, kanuszka. Mm, sexy. Mamy dzisiaj szpaghetti. Nie wiem, czy widać. Ja zakładam tak neopreny. Tu jest dół, tu jest góra, tu jest przód. Wiadomo, teraz wam pokażę na, na, na getrze. Ale ściągam sobie połowę i, ściąg-, i ściągam tak. Dokąd wchodzi? Dotąd weszło. Dotąd weszło, nie? Teraz ściągam z dołu tak i potem tylko naciągam. Naciągam. To jest najprostszy sposób. Potem najwyżej znowu od dołu przeciągam, wsadzam do środka ręce i wciągam. Dobra. Tu macie na getrze. No bo zawsze polecam na getrach albo ewentualnie leginsach, bo lepiej to wchodzi, nie? Teraz wam pokażę na gołej stopie. To samo, bo też różnie ludzie też robią tak, że nie wiem, mam tu pasek, nie mam. Zawijają tak jak u nadgarstek pasek tu na dole i tu ściągają. I potem ciągną te paski i one wchodzą. Ale u mnie najlepiej sprawdza się ten patent. Czyli patrzcie, na gołą stopę. A tąd wchodzi. Teraz troszkę boli, no bo włosy. Ściągasz. Dotąd wsadzasz palce pod spód i wciągasz znowu. Palce pod spód i wciągasz. Palce pod spód i ściągasz. Szybko, prosto i skutecznie. A Włochów mam w ciul. Patrzcie, jakie jadą hity. Pizdą ją, pizdą ją.
The only one that lives is my home. Forever. Pizdo mniam. Power T V. Polecam. Zróbmy to na parterze. Niech sąsiedzi walą, walą do drzwi. Zróbmy to na parterze. Ja nie wierzę, ani ty. Dlaczego disco polo? Dlatego, żeby też Seba mógł sobie coś posłuchać. <laughs> Do porównania. No i grubością są takie same. No troszkę większe są. Bardziej miękkie. To są troszkę twardsze. No. Zobaczymy, czy drugą lepiej sobie zwiążę, bo pierwszą zjebałem. Ja troszkę mocniej. No kurwa. Ale to związał. Ja pierdolę. O kurwa, ale boli. Jebana. Przesadziłem. Ja pierdolę. O! O kurwa. Ja kurwa związałem. O! Dobra. O kurwa. O! Je, ale trzymają. To jest przepaść między tymi a czerwonymi. Także chyba będzie dużo pożytku z nich. Jo, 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 jo. Nararariro. Like that. Już jutro przychodzi do mnie na trening Ewelina, więc oczekujcie jutro najprawdopodobniej vlogu z treningiem z Eweliną, bo była chora. Czy chora nie, ale głos miała, głos straciła i dlatego nie trenowała też, bo dostała antybiotyk, ale już jutro wraca, więc Ewelina znowu się pojawi na moim kanale.